Ramos's laptop was badly damaged, but NORAD made a big find. Rourke? He moves every 12 hours. But for the next 12, we know exactly where he'll be. A floating industrial complex out in the Gulf, occupied by the Federation. They call it the Freeport. NORAD made the find, and they want him alive. You're getting some salvaged birds to hunt with, and I'll be an inspector coordinating the multiple units. Gonna be one hell of a hunt. Big game, but you know what to do.
You know what to do. Cześć, witajcie z tej strony Vuhaj. Kurczę, nie grałem w to z jakieś półtora tygodnia. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok i nie będzie problemów <laughs> ze sterowaniem.
Fire 5-0, 1-1, we're 2 minutes out.
Będziemy latać. Jest.
Remember, we're here for an HVI extraction, so keep the infill team covered until we can get our guys on the ground.
Serio. Sobie przetestowałem
Confirm 5-0.
trochę.
Heading.
Dobra, leć, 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 leć.
See if we need clearance to engage.
Tą misję.
Checking on that now. Stand by.
Wow.
Seconds out. We need to be able to fire on these guys.
Chyba nie mogę sterować grodu. No jasno, że nie mogę.
All right, we're cleared to engage.
Ale mogę na boki.
30 millimeter or missiles.
Everything you
Pewnie bym się rozbił, jakbym miał tyle kierunków do wyboru, bo było wow. Uszanowanko. Skała.
Boys, let's go pick a fight.
Holy shit.
G albo S przytrzymaj, aby wybrać rakiety.
Fire down there.
We got enemy fire building with the smokestacks.
Dobra, wiemy jak.
It's the building with the smokestacks.
A, tu już celujemy.
Copy on smokestack. 1-1, you tracking all this or are you engaging targets?
1-1 is re-engaging.
There's more targets on the rooftops. 1-1, we have enemy fire west building between the roadways.
Dobra, próbujemy zabić.
1-0 is on the building. We're engaging the building.
Enemy birds near the smokestacks.
We have enemy smokestacks.
Ale się schował, nie?
Got eyes on him.
Continue engaging.
1110, flying outbound for a second. Building some space.
Jest załatwiony.
1-0, Chester on 30 millimeter.
Tu coś było, nie?
Shots.
O.
Copy that, 1-0.
A, to jakiś ładunek z amunicją. Dobra. Rety, jak ja się boję latać.
We're still taking enemy behind the smokestacks.
Już trochę się nauczyłem tych wszystkich gier.
1-1, can you clean them up?
Jeżeli gra jest o samym lataniu, to ja nie mam z tym problemu. Bo wtedy wiem. Lubiłem kiedyś grywać w Ace Combata. Boom, na PlayStation. Bo w takie gry to dziwnie się gra na samolocikach. Dlatego na przykład jak się uczyłem w Battlefieldzie, ci co wiedzą to pamiętają, że na klawiaturze latam. Wróg cię namierza. Nie, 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 nie. Q.
Gdzie on jest? Gdzie jest ta świnia? Niedobra. Tam są cele. A, lecimy do celu. Co? Co? To jest cel, nie? Tu jest ten goleś. Myślę, że to on. Nie żyją? Tu żyją. Umarli. Dobra. Tu są moje ziomki. Lecimy w tą. No to lecimy. W ogóle to jest, nie wiem, jakiś...
Firing missile. You got it.
Missile on your 10 o'clock.
Good engagement. Good hit, good hit, good missile.
No ja wiem. To mnie atakuje.
Flares away. Flaring. Flares out.
Tam. Tam jest jakieś zło, które próbuje mnie poczęstować cukierkiem, którego nie chcę.
Missile loose. Firing missile.
Oberwałem. Kurczaki. Może ci? Ten ma! Widzę, widzę.
Missile loose.
Gincie. Stalowe budynki mają.
Missile, 3 o'clock.
No kurczę, zginęli?
Incoming missile, hang on.
Nie ma incoming missile, bo zabiłem.
Got a missile incoming.
Słyszę, że coś tam przybyło, ale
Missile. Missile loose.
nie do końca byłem pewny co, bo nie usłyszałem. Się uszy myje, a nie wietrzy w uchaj. Się uszy myje. Przylećmy tędy. Halo, nisko lata. O.
Firing missile.
Ciekawe gdzie.
Missile loose.
Można rozwalić te samochody? No. Szkoda.
Firing missile.
Tam.
Good engagement.
Enemy birds, north side, north side.
No.
Good hit, good hit.
We have enemy birds coming in from the north.
Okej.
Keep some distance and watch your backs.
Przejmij kontrolę, bla bla bla, gra zapisana. Oho. Pan helikopter. Mam nadzieję, że z mojej nikt nie ma. Nikogo nie ma, a nie nikt nie ma.
You got him.
Nie ma.
Good missile. Flaring.
Dobra.
Flares away.
Missile loose.
Flares out.
Zginiesz.
Away. Flaring.
Jak się tu namierzało? No kurde. Ale mnie dziabają. Nie.
Flaring.
Zabiję cię, no. Zabiję cię.
Flares out.
Dobra.
Solid box, solid box.
Trafienie, trafienie. Tam ci mają mnie na celowniku, świnie.
Flares away. Flares out.
No kurde.
Flares away.
Missile out.
Jeszcze? Co tak długo leci? Przelećmy sobie na prawą burtę. Prawą burtę? Dobrze mówię?
Flares out. Flaring. Flares away.
Firing. Missile loose. Shit, man, they got us locked on.
Flares, flares.
Tylko we mnie strzelają, widzę.
Solid box, solid box.
Jaka świnia w ogóle.
Flares out. Flaring.
No patrzcie.
Flares away.
Lepiej wymija niż ja.
Flaring. Flares out. Flares away. Flaring.
Dobra, dostał.
Scan to the west. 3 more birds inbound.
O nie.
Man, they got us locked on. Missile on your 10 o'clock.
Enemy birds are still engaging us. Take them out. Flares away. Flaring.
Dobra. Czemu moi nie atakują?
Flares away. Flaring.
Czemu moi nie atakują?
Flares out.
Firing missile.
No nie trafiasz z tego bliska?
Flaring.
No patrzcie, nie trafia w ogóle.
Flares away. Missile loose.
Airspace is clear.
Dobra.
1, you're clear to proceed.
Uhuhuhu. Ale była zabawa. Black Hawk Down.
We got multiple enemy targets moving into position below us.
Dobra, widzę.
Roger, got him.
Focus on those movers. Continue to engage.
Dobra. Mamy kontynuować.
We engaged several movers in that vicinity. We got a lot of them, but there's still some alive.
Ale będziemy tutaj się orientować lekko. Na budynku. Coś im źle wybuchło. No i dobrze, niech nie źle wybucha. Ich pech, moje szczęście. W ogóle się nie ruszają.
You'll need to engage the north side of the building. The north side.
Oczyść lądowisko. No to będzie ciężko z moim uszkodzonym samolotem. Samolotem, helikopterem, bo ktoś mnie tu udusi. Ja chciałbym do... Aha, nie mogę. Musi być efektownie.
Firing missile.
Dobra.
Good engagement.
Dobra. Czysto? Nic się nie rusza. Ja? Hej. Tu można też.
Good missile.
Gdzieś wyżej może. Wow. Akcja właściwa wreszcie.
Roger that. Continue scanning.
Do widzenia. Się skupiłem bardzo na tym lataniu. Ale ładnie go dziabnął. No, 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 no. Dzień dobry. Tam ktoś jest? O, jest. Dobranoc. On żyje. Już nie. Co tam kopi? Co tam? Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie ma. RPG! Kto ma RPG? Kto jest taką lamą? Mają granata. Oj, dostałem granatem, to ja się schowam. Już? Dobra, nie? Tutaj tam jest przeciwnik, ale jaja. Już nie. 24 naboje. Ja sobie podbiegnę tu. I co tu będzie? O, garaż. Dzień dobry. Schowamy się. Co, Heszuś? Mój brocie. No, to się tylko popsuło. Nombreriro. Może ktoś sombrero zgubił, co? O. Oj, oj, oj. Trzeba przeładować. 15 naboi. To wstyd. Macie. Lubicie granaty? O, tu są jakieś rzeczy. Zwiedzamy dalej? Sprawdźmy, czy nie ma przeciwników. Dajmy im po ziemniaczku. Zginęli tam? Nie. Ale nasi oczywiście musieli. Oj, sorry, Kergan. Kregan. Krigan. Kigan! Ja zawsze patrząc na jego imię mam wrażenie, że to jest napisane Kerrigan. <laughs> To serio. Dobra, kolega umarł. O. O, rzucił. Dobra, ziomek. I teraz trzeba tu władować się. Dzień dobry. O kurde. Nie? Grubo było. Co bijesz? Co ty myślisz, że ja nie widziałem? A teraz drugi. Macie. Przeładuję. Przejdziemy z tej. Gra zapisana. Uwzględniaj naszą zajebistość.
13 naboi. Dobra, to coś tam jeszcze pykniemy, nie? Bum. A, za blisko rzuciłem. Ej, a on dorzucił? O. Uuu. Przechodzimy dalej, ziomy. O. Hop. Mają niespodziankę. Gdzie ty? O kurde, tu gdzieś był. Nie ma. Jak mi dziabnął z RPG-ka. Ziomy, ziomy, ziomy. Może tędy będzie można iść. O. Granata. Kabeka, on mnie trafia, a ja nie mogę go nic zrobić. To nie jest... Chciałem powiedzieć realistyczne, ale gra ta nie jest w ogóle realistyczna. Dobra, lecimy do góry. Na spotkanie. Co cover mi? Oj, ja pierdzielę, wystraszyłeś mnie! Oj. Oj, oj. Muszę uważać z tą amunicją. Tu coś jest w ogóle? O, automat z wodą. A, sorry. Coś mi ręka zablała. Oj, to mój. Oj, Hesh, żyjesz? Żyj! Jeny, umierał. Widzieliście to? Ten przez dym już w ogóle wiedział, gdzie strzelać. Tam jest koleś. Oj, tam. I tu jeszcze był. Au, au, au. Co on za amunicję ma? No moje ziomy nie widzą tego, co jest najbliżej, co jest ciekawe. O kurde, granat! Sobie rzuciłem sam.
Got enemy ordnance outside your building. We're engaging.
Dobra.
Danger close. Repeat, danger close.
Dobra. O! Wow!
Good hit, good hit.
I teraz jesteśmy helikopterem, a zajebiste przejście w ogóle.
You got him.
Już?
Ordnance destroyed. You're good to go. What are you?
Wow! Zaje fajne.
Coming out the building ahead of you.
Tam u góry jeszcze gościu został, chyba nawet dwóch. Na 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 na. Ej, to mi się podoba. To było fajne, taka przejściowa. Granat!
Respirator. Nie ma do kolegów. Coś ty myślał? Zmieniam. Idę. He. Chyba się zmęczył. Tu coś jest? Nie. Nie. Zmieniam magazynek. No to ciśniemy. Ziomy. Tu nie. Ej, tutaj musimy. Aha, musimy czekać. Uuu, rurek. A zabiłbym go. A.
This is Ghost 6-3. ETA secure. Moving to extraction point now.
Scarecrow, this is 6-1.
Coś mi się pokazało.
We have it.
Roger that.
O.
Outlaw will bring you to the RV. We need to be mobile in 30 mics.
Moje. Co moje, to moje, nie? Dobra, to jest już koniec, także dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Siema! Na razie!